Cześć, dzisiaj kamerdyner kota Burego znowu zagląda do kuwety. Na żywo, o, bez ściemy. Ło, świeżuteńka, świeżuteńkie, jeszcze mokre. I też się zbrylają. To jeszcze nie jest czas na zbrylenie, za szybko przyszedłem do kuwety, ale nie wiedziałem, o której kot był, bo nie słyszałem, więc jest teraz godzina 20 i zaglądam wtedy, kiedy ja mam czas, a nie wtedy, kiedy kotu pasuje. <clears throat> Jak widzimy, było mała siku, nic więcej dzisiaj nie było. Jak widzimy, takie małe rzeczy były. Są takie małe, brązowawe. Można się bawić wyciągnięcie ich, ale to nie ma najmniejszego sensu, ze względu na to, że to jutro będzie suche i będzie łatwiej to wyciągnąć, nie będzie się rozpadało na mniejsze. Takie maluchy. Zbyt szybko zaglądałem do kuwety. Tego są efekty. Nic się nie stanie. To nic nie będzie startowało, nic z tym się nic nie będzie działo, ze względu na to, że jest tam specjalny dodatek, który blokuje rozwój uryny i powoduje, że te małe cząsteczki, które zostały wilgotne w kuwecie, zostaną wysuszone. A jak zostaną wysuszone, to rozwój uryny nie będzie możliwy i bakterii.